Cześć, witam Cię na piątej praktyce z cyklu Yoga dla copywritera. Dziś poszukamy mobilności w kręgosłupie piersiowym. Usiądź w siadzie na piętach i z wdechem unieś ręce w górę. Z wydechem opuść się w taki sposób, aby Twoje łokcie znalazły się w linii z ramionami. Możesz rozszerzyć palce dłoni. Oddychamy. I z wdechem będziemy się starali otwierać mocno klatkę piersiową, ciągnąć, ciągnąc, <laughs> ciągnąc ręce do tyłu. Staraj się tutaj nie obniżać łokci w ten sposób, tylko próbować otwierać klatkę tak, aby ta równa linia między łokciem a ramieniem była zachowana. Na wdechu będziemy pogłębiać i na wydechu przenosić ręce przed siebie. Z wdechem mocno otwórz klatkę piersiową, pociągnij łokcie za siebie i z wydechem przenieś ręce w przód. Z wdechem otwieramy, z wydechem zamykamy. I jeszcze kilka razy w własnym tempie. Na pewno zaczynasz już czuć pojawiające się ciepło w okolicy między łopatkami. To dobrze. I ostatni raz wdech, otwieramy, wydech, zamykamy i przechodzimy do klęku podpartego. Ustaw swoje kolana pod biodrami, dłonie pod ramionami i wykonaj kilka razy krowę i kota. Z wdechem pociągnij tyłek do tyłu, zacznij wyginać kręgosłup w łuk, podnieś głowę do góry i spójrz przed siebie lub w sufit. A na wydechu odepchnij się mocno od maty i zacznij kręg po kręgu rolować kręgosłup tak, schować głowę między dłonie. Z wdechem krowa, tyłek mocno do tyłu, kręgosłup łuk i z wydechem kot. Mocno odpychamy się od maty i zwijamy w kłębek. Jeszcze raz krowa i z wydechem kot.
Przejdź teraz do neutralnej pozycji i z wdechem podnieś prawą rękę w górę, spójrz za dłonią, otwórz mocno klatkę piersiową. Z wydechem przełóż ją za swoją lewą ręką, odłóż na matę, głowa na matę, a raczej prawa część głowy, prawe ucho i zostań tutaj lub jeśli chcesz poczuć więcej, wyprostuj lewą rękę w górę, bądź też staraj się otwierać jeszcze mocniej, ciągnąc ją za siebie. Niezależnie od tego, który wariant wybierzesz, w każdym dzieją się dla Twoich plecków super rzeczy. Mimo tego, że jesteśmy w dość wymagającym skręcie, nie zapominaj o oddechu. Jeszcze chwilę i pomału wróć dłonią na matę. Jeśli była oderwana, mocno się odepchnij z wdechem. Otwórz raz jeszcze, spójrz za prawą ręką i odłóż ją na matę. Teraz to samo druga strona. <laughs> Z wdechem lewa ręka w górę, patrzymy za dłonią. Z wydechem przenosimy ją za prawą, odkładamy na matę, lewe ucho na matę i zostajemy tutaj. Bądź też jak poprzednio prostujemy, bądź ciągniemy rękę mocniej do tyłu. Staraj się tutaj nie skręcać za bardzo bioder w żadną ze stron i choć to trudne, utrzymać je w neutralnej pozycji. Nie zaciskaj oddechu, co jest dość naturalne w skrętach, tylko pozwalaj mu swobodnie płynąć przez swoje ciało. Jeszcze dwa wdechy i wydechy. Dłoń wraca na matę. Z wdechem odpychamy się. Lewa ręka idzie w górę i z wydechem odstawiamy ją na matę. Jeśli jesteś tak jak ja mniej więcej w środkowej części swojej maty, możesz przesunąć się delikatnie w tył.
I z pozycji czterech punktów powędruj swoimi dłońmi do przodu, tak aby odłożyć czoło na matę. Staraj się tutaj zachować kąt prosty między swoim udem a łydką. I jeśli chcesz pogłębić otwarcie klatki, zamiast czoła odłóż na matę swoją brodę. Postaraj się rozluźnić i głęboko oddychaj. Poczuj, jak otwiera się Twój kręgosłup piersiowy. Poczuj, jak go rozmiękczasz. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. I zacznij przenosić ciężar ciała delikatnie na swoje przedramiona i połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi mniej więcej na szerokość bioder, a ręce, tak jak na samym początku praktyki, do pozycji kaktusa. Z wdechem będziemy unosili klatkę i ręce odrywali od maty i starali się przybliżać do siebie łokcie za plecami. Nogi przyklejone do maty. Połóż się, przyklej czoło do maty i z kolejnym wdechem oderwij klatkę, otwórz, otwórz się w przód i staraj się ciągnąć łokciami za siebie. Oddychaj, nie zadzieraj głowy do góry, staraj się utrzymać ją w neutralnej pozycji, tak żeby nie obciążać karku. I odłóż głowę na matę, ręce zostaw uniesione delikatnie, delikatnie nad ziemią. I jeszcze raz wdech. Odrywamy klatkę od maty, ciągniemy mocno naszymi łokciami do tyłu, tak jakbyśmy chcieli, aby się połączyły. I jeszcze raz schodzimy do dołu, ręce nad matą. I ostatni raz z wdechem mocno ciągniemy do góry. Otwieramy całą klatkę.
Oddychamy, trzymamy. Jeszcze trzy, dwa, jeden. I kładziemy się na macie. Możemy położyć jedną dłoń na drugą, odłożyć czoło na dłonie i chwilę odpocząć. Pomału przenieść się teraz do wybranej przez siebie pozycji siedzącej. Z wdechem unieś ręce w górę, spójrz za dłońmi, z wydechem opuść się na wysokość serca. Weź głęboki wdech, wydech, obciągnij ramiona, barki do dołu, odciągnij je od uszu i poczuj, czy coś się zmieniło. Czy czujesz się inaczej, jak te dziesięć minut temu. Jeszcze jeden wdech i wydech. Namaste.